Gdynianki i gdynianie, nadchodzi lato, możecie rozłożyć leżaki lub wypłynąć na wody zatoki, ale najlepiej oddać głos w budżecie obywatelskim i wpłynąć na Gdynię. Głosować może każdy niezależnie od wieku, także przy użyciu karty mieszkańca. Wszyscy jesteście bardzo wpływowi. Do wyboru macie aż dwieście dziewięćdziesiąt siedem projektów. Do rozdysponowania jedenaście milionów złotych. W jednej dowolnie wybranej dzielnicy możecie poprzeć nawet trzy projekty małe i trzy duże. A jeśli macie ochotę wypłynąć na szerokie wody, wskażcie dodatkowo trzy projekty ogólnomiejskie oraz trzy projekty w ramach klimatycznego budżetu obywatelskiego. Na decyzję macie czas do dwudziestego pierwszego czerwca. Wejdźcie na w w w kropka b o gdynia kropka p l i oddajcie swój głos. Nie zwlekajcie jednak, w końcu czas płynie.